Cześć, z tej strony Danielos, a jestem z...
Wiktorią?
Tak, dokładnie, to jest nasz pierwszy odcinek z Panini, który nagrywamy. Od razu mogę wam powiedzieć, że możecie napisać w komentarzu, czy wolicie nasze odcinki z Panini, czy z Match Attaxów. Obejrzyjcie ten do końca. Zobaczymy, który wrzucimy pierwszy, ale raczej z Match Attaxów leci pierwszy, bo tam zapoznajemy się z tym wszystkim od nowa, tak? <laughs> Tak jest.
Tak jest.
Mamy tutaj paczki, jak widzicie. 8 paczek żółtych i jedną tą różową premium.
To jest różowy, to normalnie bordowy, ewentualnie brązowy.
No ale jaki to jest? Wlazłem w kamerę, w ogóle widać mnie było? Kurde, widać mnie było pewnie, ale trudno. <laughs> To jest brązowy?
Ładny.
No dobra, może nie wiem, nie wiem.
Tak myślę.
Dziwny kolor, to jest... <clears throat> Może to jest i brąz, no zobaczymy. To co? Kto pierwszy zaczyna branie? Ja ci tą saszetkę oddaję.
Oddaję.
Daję ci tak, tą saszetkę ci oddaję, a te już musimy sobie powybierać. Dawaj. 3, 4, 3, 4, 3, 4.
3 po 3.
Ha, wygrałem, wygrałem, dobra. To co? To ja biorę sobie tą z samej góry.
To ja z samego dołu.
Dobra, to ja biorę tą z lewej.
To ja biorę tą.
Co za macanie było?
Wszystkie płaskie.
To ja biorę tą teraz.
To ja wezmę tą.
A ja wezmę tą.
No i zgodnie z powiedzeniem to są moje.
Tak, dokładnie. Ja sobie wziąłem dwie z Viniciusem i dwie z Salahem. Ty chyba też masz tak, co?
Tak, no.
Dokładnie. Dobra, paczki sobie odłożę tutaj na wierzchu. Albo wiecie co, czekajcie, bo tam Match Attaxów mam odłożone. Sobie odłożę tutaj. Będę stąd brał najwyżej, żeby miejsce nie zajmować tutaj. No jak widzicie, trochę też się zmieniło tu, ale tu będę kombinował, żeby jakąś podkładkę kupić sobie, bo tutaj widzicie, jest ta stara, ale tu trochę miejsca więcej. Nie wiem, czy widzicie, ile tu przestrzeni się zrobiło. Teraz będzie mi o wiele wygodniej nagrywać też. No i w dwie osoby trochę wygodniej teraz jest, bo wcześniej <laughs> naprawdę było bardzo mało miejsca. To co? Kto zaczyna otwieranie?
No ty.
<clears throat> Ty masz więcej paczek, więc ja bym stwierdził, że ty.
A no dobra.
Bo pierwszą i ostatnią ty otworzysz tak naprawdę.
Biorę taką, która mi się wydaje najcieńsza.
Najcieńsza. Okej. Przysunę cię.
Mam za krótkie <laughs> ręce.
<laughs>
O.
Mogę przesuwać kamerą też, jakby co. Oho, pierwsze otwieranie Panini. Już nie dajesz rady. Mój kuzyn to nie mógł otworzyć paczek w ogóle. Pozdrawiam cię, jeżeli oglądasz.
No, wywalimy to.
<laughs> I możesz od końca zacząć. A nie, może, nie, no od końca w sumie można.
Ajax Amsterdam.
Zależy. Tak, fans favorite to jest srebrny.
Kenneth Taylor.
Tak. O, na zdrowie, na zdrowie.
Przepraszam. Z Realu Madryt mamy Federico Valverde.
Tu już chyba razem będziemy kłaść, nie będziemy robić kto ładniejszy, dobra?
No, dobra.
Wiesz, bo tych fansów trochę wpadnie nam. Na razie położymy tak.
Titan, Aleksander Barboza. To jest...
To jest Botafogo.
Botafogo, nie mamy tego.
Tak, tak. Ich też w Lidze Mistrzów chyba nie ma. I ogólnie no to jest sporo takich klubów, że w Lidze Mistrzów ich nie ma, więc możesz nie znać.
Sporting. Trincao.
No tak.
Bazóweczka chyba. Real Madryt.
Huijsen, Huijsen.
Dean Huijsen.
Żeby nie przeczytać, bo ja się bałem przeczytać tej nazwy.
Artur Tit. To on już był chyba w meczu tak.
W Meczataksa go trafiliśmy dokładnie.
Bazów.
I co, teraz ja. Mało tu kart jest, co? W porównaniu do Meczattaksów tam się kurde otwiera.
No.
O! Saszetka z Empika. Nawet nie wiedziałem. Pomieszane mamy te saszetki. Czekajcie. Kurczę, no nie chcę się otworzyć. Ajajajajaj. Nie lubię tych naklejek, że tak naklejają. Czekajcie, czy na innych też są ten z Empika. Nie, nie ma z Empika. Bo brałem z takiego boksa, co mam pomieszane te saszety i się trafił akurat z Empika.
O.
A specjalnie nie chciałem z Empika, żeby właśnie nie porywać tych paczek. Czekajcie. I najlepiej jest, jak masz tak tyłem. Zobacz, tak tyłem.
No.
Poruszysz myszką tylko. Dzięki. Masz tyłem i sobie przekładasz, bo tu są bazówki, a na końcu są specjalne karty.
A.
To ci pokażę teraz, jak to jest. Olympiakos, to jest Jaremczuk z Ukrainy. Mamy Fermina Lopeza. Fermin Lopez FC Barcelona trafia. Na razie Real i Barcelona wychodzą na prowadzenie tutaj. Mamy za Milioną Malika Tiała. Tiał? Malik Tiał. I tu mamy z Dominatora Wouta Weghorsta. To jest Holender. Z jako bazówka. I teraz tutaj nie bierzesz tej karty, tylko bierzesz tą kartę. Bo to jest zwykły fans favorite Lucio, legenda z Bayeru Leverkusen. Nie wiem, czy mówiłem. I tu jest teraz taka specjalna bardziej. Czerwony Pascal Gross. Fajnie.
Z.
Niemiec. To jest Deutschland.
Aha.
Reprezentacja. No właśnie mówię, że tutaj tak słabo z tymi klubami. Luzik, luzik, nic się nie stało. Teraz twoja paka.
Dobra.
Powiem wam, że tego Topsa otwieraliśmy, to tam jest taka różnorodność w tych kartach, a tutaj w tym Panini tak te fansy zepsuły różnorodność, tak mi się wydaje, że strasznie dużo jest nie z tej strony, jest od tyłu, od tyłu.
Real Madryt, Vinicius.
Tak, kapitan tutaj zespołu, czyli Elite Vini Junior, strzela brameczkę.
Tutaj mamy AC Milan, Emerson Royal.
Dokładnie.
Bazówka.
A w sumie będę odkładał te świecące też. No to słabo leci.
Marsylia, Bilal Nadir.
O, Marsylia strzela. Nawet nie wiem, czy tu nie było Marsylii. Nie, nie było.
Titan PSG, Marquinhos.
Marquinhos. I trafiają też.
Srebrny Atletico Madryt, Pablo Barrios.
Srebrny?
Mhm.
A od dołu wzięłaś, tak?
Tak.
Bo nie zauważyłem. A, Atletico strzela. Wybacz, bo myślałem, że wzięłaś ten i że to nie jest srebrny, bo tak z daleka.
Niebieski Rafinha.
Jest FC Barcelona, Rafinha. Gonimy Real, gonimy. Coś tam ci powpadało ładnie, bo tak naprawdę 2, 3, 4 karty włożyłaś na 6 do pojedynku. Czy 5? 5 kart.
4. 4. A nie, Real jeszcze.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Tylko tego zawodnika AC Milanu miałeś.
A w paczce jest 6 już.
No, więc ładnie. Mi się ostatnio trafiło 6 kart do pojedynku. Więc pozdro. Ładnie wleciało. Tam jakiś zawodnik z Francji chyba. AC Milan. Ej, mamy elita jakiegoś, mamy elitę. A tutaj mamy Alexa Jimeneza z AC Milanu. Czekajcie. Już myślałem, że... Tutaj mamy Daviego Klassena z Ajaxu. Coś tu jest, kurde, dziwnie zrobione. Amine Adli. Czemu ta karta jest odwrócona? Wszystkie odwrócone są. Tu mamy Fansa Bradeya Barcole. Tylko że z Francji właśnie, a nie z PSG. Jest trochę szkoda. Dominator Lautaro Martinez. Inter Mediolan strzela bramkę. A tu mamy Rafinha, FC Barcelona. Specjalnie wzięliśmy Pedriego zamiast Rafinha i tutaj trafiliśmy teraz. Wezmę sobie folijkę, od razu wsadzę. Bo trochę dbam o te elitkaty, bo bardzo ładnie wyglądają, więc jeżeli nie macie, to zapraszam was do kupna, bo mam tego sporo, co? <laughs> Za nami leżą. Jest tego ogrom. I Barcelona remisuje z Real Madrid.
Potwierdzam, nie ma już gdzie ich wkładać i Daniel wsadza mi pod poduszkę.
Tak, jest tego naprawdę. Czekajcie. To są powtórki. Widzicie, ile tego jest? I ja cię kręcę. Masakra. I tutaj też są elity właśnie z tych powtórek. Jest tego od groma.
Można w nich pływać.
Więc jeżeli ktoś z was nie ma, to tu są wszystkie, jakie mogą być. Jakby co? Wszyściutkie. <laughs>
To ja tymczasem lecę z kolejną paczuszką.
Proszę bardzo, Danilo Barbosa. Barbosa.
Barbosa z Boda.
Fogo.
Dobrze. Tu jest mało drużyn właśnie.
Real Madryt.
Łatwo zapowiadać.
Brahim Diaz.
No nie, tylko nie ten Real Madryt.
Mike Maignan.
Mike Maignan. Ja tak czytam.
Ha, Francuz.
Mike Maignan. Tak, tak.
Marsylia. Bardzo ładny, świecący
Logo, znaczek, klub badge.
kartek. Czyli odkładam tam?
Tu do pojedynku.
Dobra.
Drugi punkt.
Srebrny Jan Oblak z Atletico Madryt.
O, Atletico też goni.
Druga srebrna. I czerwony, czerwony.
Czerwony.
Czerwony Ruud van Nistelrooy z nie Atletico, Boże, Realu.
<laughs> Z Realu Madryt. Za dużo informacji trzeba mówić, co? Czerwona legenda Realu Madryt i Real Madryt wychodzi na dwubramkową przewagę. Niestety. Co tutaj?
Lecą chłopaki, lecą.
Lecą, mają kurde 6 goli? Nie, 5 goli, sorki. 5 goli, czekajcie, przesunę sobie kamerę, żeby mi trochę wygodniej było. Coś mi tu kabel ciągnie. Dobra, mam. I zobaczmy, co nam wpadnie w tej saszetce. Fajnie by było trafić momentum na takim odcinku. W tamtym roku szukaliśmy razem tego momentum. Czekajcie, to jest specjalne.
Nie ma żadnego Golden Ballera.
Patrzcie, zasłonięta tu, zasłonięta tu. Pierwszy raz takie coś chyba mam, że z dwóch stron zasłonięta jest. Nie wiem, z której strony zaczynać, chyba z tej muszę. O Jezu, co to jest? Jordi Mokio z Ajaxu. Kolejny jest z Marsylii. I to jest Neal Maupay.
Gonią Barcelonę.
No kurde, no. Real Madryt gonią wszyscy teraz. Robert Andrich, Bayer Leverkusen. Titan Laporte. Znowu mam Elite Cata, zobacz. <laughs> Ale wybrałem. Mamy Alejandro Grimaldo, fans favorite. Tutaj ten Titan. A tu mamy niestety z Niemiec Antonio Rudiger. Kurczę, mieliśmy tyle szans, żeby trafiło się z tych klubów, a trafił się akurat z reprezentacji. No ale co, wsadzam do foliki, a ty możesz brać się za kolejną saszetkę.
To tak, wezmę żółtą. Tą brązową zostawię na koniec. No też mam zębika. Zobacz.
O, też masz zębika. Kurde, to nie wiem, jakoś nie zauważyłem.
Polosowały się.
Albo zabrakło może w tym boksie, bo to któryś z tych boksów jest zębika i tam kurde mam pomieszane saszetki, bo parę boksów wyrzuciłem już, bo były porwane. Na nagraniach było widać niektórych, że są porwane boksy, to ja je wyrzuciłem już, żeby nie ten...
Real Madryt, Endrick.
Nie wierzę. Co ty masz z tym Realem Madryt?
Nie wiem.
Traf Barcelonę. Proszę cię.
Ajax Amsterdam, Mika Godts.
Marsylia, Mason Greenwood.
Greenwooda mamy tutaj.
Mason? Mason.
Mason.
Titan, Bayer Leverkusen, Piero Hincapié.
Oj, sorki.
Macedonii?
Hincapie. To nie wiem, a to nie Ekwador jakiś?
Nie wiem.
Nie, nie, to nieważne. <laughs>
To jest bazówka. Nie.
No to jest taka bazówka, ale wiesz, w tamtym roku były to specjalne karty.
Srebrny Alan Shearer z reprezentacji angielskiej.
Tak, to jest legenda z reprezentacji Anglii. <laughs> No właśnie patrzyłem ten.
Czerwony czy niebieski? Może złoty?
Jakby był złoty, a ja nie wiem, czy jest złoty. Chyba jest złoty.
Niebieski.
Niebieski. Ja już się nawet nie łudzę, że trafi nam się coś innego specjalnego.
William Saliba, reprezentacja Francji? Co to jest?
Tak, reprezentacja Francji, niebieska karta Williama Saliby. I nie mieliśmy niebieskiej jeszcze tutaj. Mieliśmy Rafinhę wcześniej. I Valverde? Valverde też chyba niebieski był z Realu Madryt, pierwsza karta.
Jedna, dwie czerwone są.
No i dobra, przesunę sobie kamerę. Cyk. O. Mamy to. I to jest moja ostatnia saszetka. Wiktoria jeszcze ma tą premium saszetę właśnie.
Taką ładną, proszę.
Więc zobaczymy, jaką limitkę trafi. Tam jest limitowana karta. I mam nadzieję, że coś fajnego nam wpadnie tam. I mamy Federico Valverde. Kolejna bramka dla Realu Madryt.
Kopią tyłek.
Następną kartą jest Nawaf Al-Bushal z Al Nassr. Kolejną jest Gelson Martins. I następną mamy Golden Ballera na sam koniec. Pięknie, udało się trafić. Ale jeszcze nie wiemy kto, więc zobaczymy. Dominator Santiago Jimenez. Tu mamy fans favorita Achrafa Hakimiego. Więc brameczka dla PSG.
Uwaga.
I Golden Baller. A może chcesz zgadnąć, może się zakryję. Czy widziałaś już od boku?
Ja nie wiem, kto może być Golden Ballerem w tym roku.
No to możemy zobaczyć.
Harry Kane, Lewandowski, Messi.
Czekaj.
Czarna czupryna, nie wiem, Neymar? Jakiś...
A ja wiem, kto to jest. Ten, co mi się najczęściej trafia?
No i nie wiem, pokaż mi więcej.
Często, często mówię. Czekaj. O Jezu. Z Anglii. Czekaj, klub chcę ci pokazać. Tylko nie wiem, gdzie jest klub. Gdzie jest logo klubu? O.
Z Realu.
Taki ten...
Rodrigo?
No, nowy zawodnik na paczkach Mecz Taksów chyba jest. O.
Vinicius?
<laughs> Ten tutaj pan.
A, nie znam go. To ten sam?
Trent Alexander-Arnold. No tak.
Pokaż tamtego.
Tutaj chudszy jest na zdjęciu.
Jest czarniejszy.
<laughs> Wiktoria.
A nie, to ten ze środka, <laughs> dobra.
<laughs> To ten ze Ousmane Dembele Wiktoria patrzyła, nie dam rady. Niesamowite. <laughs>
Przepraszam wszystkich czarnych.
O nie, masakra. Dobra, mamy Golden Ballera. Nie no, co tu się stało? W ogóle tak mi tnie film. Ciekawe, czy to widać, czy nie. Ale tak przycinało film, że masakra. Zobaczymy, czy nam się nie wykopyrtnie zaraz telefon. Ale co, no to jest kurde super traf na sam koniec. Real Madryt rozgramia tutaj, ale jeszcze paczka premium, więc otwieramy teraz.
Ciekawe, co mi się na język nawinie, żeby nie wyszło głupota znowu.
<laughs> Już wyszła głupotka, już wyszła.
Ona jest w ogóle chyba... A nie.
<laughs> I zobaczmy.
Tu jest też 6 kart?
Tu jest więcej, 10 kart i jedna specjalna, albo jest 11 albo 10 kart. <laughs> O.
Ups. Co tu mamy? Botafogo to był?
Tak, Botafogo.
Marlon Freitas.
Pięknie.
PSV. Kucha Trioch. Nie mam pojęcia.
Kurde, ciężkie też bym nie umiał. Z Maroko. Jakiś zawodnik.
Z Maroko. <laughs> Sporting Lizbona. Dobrze. Maxi Araujo.
Araujo albo Araujo. Araujo chyba.
A w Barcelonie też jest Araujo?
Tak. Araujo jest bardzo dużo Araujo. Zawodników.
O, Marsylia. Pierre-Emile Højbjerg.
Hojbjerg, ja czytam. <laughs>
Przegonili Barcelonę.
No, Barcelona to nic nie sypie ostatnio.
Abdulrahman Gareb. Skąd on jest?
Al Nassr, tam gdzie Ronaldo gra.
Dobra.
Ja do Realu Madryt Ronaldo położyłem i mi widzowie pisali. Opierdziel dostałem.
Koke, Atletico.
Kokę. <laughs> Trzy ten, dogonili Barcelonkę.
Tu mamy Gianluigi Donnarumma z PSV.
To srebrny? Jest PSG.
Z PSG.
Tak, tutaj.
Dominator. Cristiano Ronaldo.
Pięknie.
Z tyłu mamy Lewandowskiego z Barcelony.
LimitedEdition Premium Robert Lewandowski. Niestety powtórka. Trzeci raz mi się chyba trafia.
I tutaj jest coś jeszcze fajnego.
No.
Ja już wiem, co to jest.
Ja mogę zgadnąć? Czekaj, co pomocnik? Pedri.
Obstawiam Pedri.
Mamy już.
Aj, Olympique Marsylia, niestety. Możesz dać mi folijkę, to wrzucę. I tego Lewandowskiego, jakbyś mogła wrzucić folijkę. Tylko tak, żeby to gładkie z przodu było, co nie?
No.
I tu sobie wrzucimy z Marsylii.
To który kolor z tych jest taki, że rzadka karta? Bo widzę, że jest niebieski, a są też złote chyba?
Te są właśnie w tych specjalnych różowych paczkach. No ja to mówię różowy, czy coś tam, o w tych. Tych właśnie można trafić takiego Roberta Lewandowskiego. Jeżeli nie kupiliście jeszcze, to zachęcam, bo fajne te limitki. Brakuje mi kilku, nie wiem, nie mam z Realu Madryt jeszcze, więc mi się wydaje, że jeszcze coś musi być. Ale cały czas powtórki mi wpadają.
Ale chodzi mi o tą rzadkość taką, jak jest tu, że...
Tutaj. Tu są srebrne, potem niebieskie, potem czerwone, potem różowe, zielone, pomarańczowe, albo pomarańczowe, zielone i na końcu są chyba czarne.
Mhm. A tu jak jest z tym kolorem?
Tak mi się wydaje. Nie, no to są po prostu srebrne, są zwykłe, to są w tych właśnie, a w złotych, a złote mamy w tym.
Mhm.
O, w tym mamy złote paczki.
Aha.
Premium Gold właśnie. Też mam kurde ten, a już trafiłem wszystkie, ale kupiłem więcej, będzie na sprzedaż, jeżeli ktoś chce. Zapraszam na Vinted, Daniel Kolekcjoner, tam sprzedaje karty. Wiktoria mi czasem pomaga je sortować, bo jest tego, jak widzicie, sporo.
Ogrom.
<laughs> Jest tego naprawdę dużo. Mam całą jedną szufladę tych kart i masakra.
To kto wygrał?
Mam karton i w ogóle. No, Real Madryt wygrał.
Real.
Real Madryt. Wyciągnęłaś chyba z 6 kart dla nich. Czy 7.
Sami wyszli.
Sami wyszli, tak, dokładnie. No i co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Możecie jeszcze zobaczyć sobie na szybko, jakie karty nam się udało trafić. Tutaj Ronaldo. Mój kuzyn by się cieszył, bo on chciał tego Ronaldo trafić. Golden Baller, czerwony tam Minister Roy, Valverde niebieski, Rafinha też. Fajne, fajne karty powpadały. Sporo, sporo specjalnych, więc fajnie. Szkoda, że nie udało się trafić czego? Viniciusa w sumie zamiast tego Trenta Alexandra-Arnolda. Albo Momentum. Tego Momentum szukamy. W ogóle z Wiktorią, jeżeli będzie jej się jeszcze chciało ze mną nagrać, bo już się męczę chyba z 2 godziny, <laughs> to nagramy może jakąś inną specjalną rzecz. Tu możecie sobie zerknąć, że mamy jeszcze jakieś parę, tak, na przykład Just Kita jakiegoś mamy, jakieś tam rzeczy. Tu mamy jeszcze Stop Klasa 2025. Tu mamy puszki, blisterka z XXL kartami i no trochę tego jest jeszcze. Sporo potwierałem sam niestety, ale cóż no.
Mi osobiście podobają się Match Attaxy, które Daniel też ma pewnie w sprzedaży.
Tak, będą w sprzedaży Match Attaxy, więc jeżeli macie powtórki, to też zachęcam, bo są naprawdę ładna kolekcja. Ciężko ją zebrać, więc lepiej kupować, bo ja sam kupuję z Match Attaxem.
No osobiście tamte karty robią po prostu na mnie większe wrażenie. Te panini są takie, no trochę pozmieniane.
No. Szkoda, że... No bo te fansy, za dużo tych fansów i tak naprawdę ze specjalnych macie fansy, Elite Cuty, Golden Ballery I tyle.
A Momentum? Jakieś jest w tym roku?
I Momentum, no są, ale no je rzadko trafić i nie liczą się do kolekcji jakby. A tu te karty są jako bazówki, niby specjalne, ale bazówki, więc tak naprawdę z kart specjalnych mamy tylko Fans Favority, Elite Cuty i Golden Ballery, więc tak dziwnie, dziwnie w tym roku.
Mhm. Może pomysłu nie mieli.
A nie wiem, czy to już brak pomysłów przez tyle lat, kurde, no naprawdę, naprawdę. Ja 13 czy 14 lat temu pierwsze swoje paczki otwierałem od Panini i byłem mega zajarany, mega mi się to podobało, a teraz jakby brakowało właśnie pomysłów. Może musimy coś im wysłać, nie wiem, <laughs> jakąś petycję i nasze rysunki. I co?
Propozycje.
Tak, propozycje. No ale kończymy. Kończymy dzisiaj i zobaczymy. Może jeszcze coś nagramy. Zostawcie łapkę w górę, suba, podbijcie ten film i napiszcie jakiś komentarz miły.
Możecie udostępnić przecież znajomym też.
Tak, jeżeli zbierają karty, jeżeli potrzebują kart. W ogóle tego naprawdę mam ogrom, więc jeżeli czegoś stąd potrzebujecie, piszcie, że jesteście z YouTube'a i że chcecie, <laughs> to będę wam odpowiadał szybko na Vinted i ogarniemy coś.
Wymyśl może jakiś rabat dla widzów. O.
Tak, jeszcze rabacik można dla widzów. Jeszcze w ogóle planuję jakiś konkurs, ale też nie będę mówił. Ogarniemy, jakieś saszety może do wygrania będą, bo parę osób do mnie pisze, czy jakieś paczki dam. No to zrobimy konkurs, co nie, żebyście mogli wygrać. No ale co, nie przedłużamy, bo już gadamy tak 5 minut po odcinku, czy 6, czy 7, <laughs> więc kończymy i zabierzemy się może jeszcze za jakiegoś, chyba może za to, zobaczymy. Chyba że Wiktoria chce zobaczyć karty XXL, to może weźmiemy się za to. No i co? Dzięki wielkie za obejrzenie. Na razie.
Cześć.
Cześć.